Pierwsze punkty na własnym boisku zdobyli nareszcie piłkarze Stali Stalowa Wola. Zwycięstwo nad Pogonią Siedlce zostało odniesione w dobrym stylu i szczególnie za pierwszą połowę należą się zawodnikom Stalówki brawa. Stal do tego meczu przystąpiła w następującym składzie. W bramce Dydo, dalej Cebula, Czarny, Żmuda, Sikorski. W linii pomocy Kantor, Chorajecki, Łanucha, Popielarz i Gettinger, a w ataku Fabianowski. Na ławce rezerwowych zasiedli Zieliński, Dąbek, Kachniarz, Majowicz, Turczyn, Białek i Komada. W niedzielne popołudnie na trybunach przy ulicy Hutniczej zasiadło około sześciuset widzów. Stal mogła prowadzić już od siódmej minuty meczu, jednak Przemysław Żmuda piłkę z dośrodkowania skierował w poprzeczkę. Zaledwie cztery minuty później piłkarze Stalówki już cieszyli się z prowadzenia po pięknym golu Damiana Łanuchy, który z całej siły uderzył w światło bramki piłkę, która odbiła się od słupka po wcześniejszym strzale Krystiana Gettingera.
Damian Łanucha, dziesiąta minuta, bramka dla Stali, a strzelcem grającym z numerem jedenastym Damian Łanucha.
Piłkarze Stalówki, pamiętni wcześniejszych spotkań, usilnie dążyli do strzelenia kolejnej bramki i ta sztuka udała im się w trzydziestej czwartej minucie, a na listę strzelców trzeci mecz z rzędu wpisał się Wojciech Fabianowski.
Wojtek Fabianowski, trzydziesta trzecia minuta, druga bramka dla Stali, a strzelcem grającym z numerem szesnastym Wojciech Fabianowski. Trzydziesta trzecia minuta, druga bramka dla Stali, a strzelcem grającym z numerem szesnastym Wojciech, Wojciech, Wojciech Fabianowski.
Asystą przy tym golu popisał się będący w życiowej formie Damian Łanucha. Na przerwę piłkarze schodzili przy stanie dwa do zera dla Stali Stalowa Wola. Druga połowa to coraz większa przewaga Pogoni Siedlce. Piłkarze Stali skupili się na obronie wyniku, oddając pole rywalowi. W pięćdziesiątej minucie Stalówka mogła stracić bramkę po samobójczym uderzeniu, ale wybijana piłka przez naszego obrońcę minimalnie przeszła obok słupka. Kilka minut po tym zdarzeniu kontuzji doznał Bartłomiej Dydo i między słupkami zastąpił go Paweł Zieliński. W sześćdziesiątej szóstej minucie Fabianowskiego na boisku zastąpił Turczyn, a w siedemdziesiątej trzeciej za Gettingera na plac gry wbiegł Kachniarz. Stal mogła strzelić trzeciego gola, ale Mateusz Kantor, mający przed sobą tylko bramkę, nie trafił w nią. Co się odwlecze, to nie uciecze i w osiemdziesiątej piątej minucie po asyście Kantora kolejnym pięknym golem popisał się Damian Łanucha.
osiemdziesiąta piąta Minuta, trzecia bramka dla Stali, a strzelcem grającym z numerem jedenastym Damian Łanucha. Osiemdziesiąta piąta minuta, trzecia bramka dla Stali, a strzelcem grającym z numerem jedenastym Damian Łanucha.
Stal zakończyła mecz z Pogonią Siedlce wynikiem trzy do zera. Przypomnijmy, że dwa poprzednie mecze również wygrała bez straty goli, co bardzo cieszy. Następny mecz Stalówka gra w najbliższą sobotę o godzinie siedemnastej w Nowym Dworze z tamtejszym Świtem. Rywal teoretycznie słabszy od ostatnich przeciwników Stali. Zajmuje ostatnie miejsce w drugoligowej tabeli, a Stalówka po tym meczu ma czternaście punktów, zajmuje ósme miejsce i do lidera Unii Tarnów traci zaledwie trzy punkty.